Hejo, izotretynoina to substancja czynna leków przepisywanych w walce z trądzikiem. Poza szeregiem zalet, do których należą m.in. skuteczność, szybkie i długotrwałe efekty, ciągnie za sobą również listę niestety nieciekawych skutków ubocznych. Dzisiaj pogadamy o tym, w jaki sposób dbać o cerę, skórę głowy oraz włosy, aby zminimalizować szkody, które przynosi nam izotek. Zapraszam do oglądania dalej. Zacznijmy od powiedzenia sobie, czym jest izotretynoina. Izotretynoina jest organicznym związkiem chemicznym nazywanym pochodną witaminy A, który jest stosowany w leczeniu różnych odmian trądziku. W Polsce jest substancją czynną leków wydawanych na receptę, przepisywanych po przeprowadzeniu odpowiednich testów i badań lekarskich. Mogliście słyszeć, że ktoś w Waszym otoczeniu stosował izotek. Jest to potoczne określenie na kurację izotretynoinową, a w praktyce tak naprawdę jest to nazwa jednego z leków zawierających tę substancję czynną. Komu sprawdzi się kuracja izotretynoiną? Izotretynoina nigdy nie jest pierwszym wyborem w walce z trądzikiem, ponieważ jest to naprawdę silny lek, który niesie za sobą szereg skutków ubocznych. Zalecana jest szczególnie w przypadku osób opornych na inne metody leczenia, czy u tych, które mają tendencję do powstawania blizn. Izotretynoina reguluje proces rogowacenia, powstawania łoju oraz zapobiega powstawaniu zaskórników. Brzmi świetnie? Dla osób, które mają mieszaną czy tłustą cerę, z pewnością. Należy jednak pamiętać, że przyjmowanie izotretynoiny nie pozostaje bez szkody dla organizmu. Podczas kuracji izotretynoiną należy regularnie powtarzać badania krwi, aby lekarz mógł kontrolować wyniki morfologii, stan wątroby i poziom cholesterolu. A skutki uboczne, jakie mogą się pojawić przy okazji kuracji izotretynoiną, to między innymi suchość skóry, suchość ust i częste powstawanie zajadów, suchość oczu i zapalenie spojówek, wypadanie włosów, łamliwość paznokci, wysychanie błon śluzowych gardła i nosa, krwawienie z nosa, bóle stawów mięśni i pleców, bóle i zawroty głowy, reakcje alergiczne, teratogenność. Nie u każdego się one pojawiają, ale warto mieć je na uwadze przed rozpoczęciem kuracji. Ja sama borykałam się z większością z nich, a jedno zostało ze mną do dziś, czyli suchość ust. Jestem uzależniona od balsamu do ust, niestety. Na początku kuracji izotekiem stan skóry może się pogorszyć, jednak po około 2 miesiącach się on normuje. Izotretynoina przynosi szybkie i długotrwałe efekty, ale niestety nie daje nam gwarancji, że trądzik do nas nie wróci. Nawrót choroby zauważa się najczęściej w przypadku kuracji, która była przedwcześnie zakończona i są sytuacje, kiedy kuracja jest po prostu ponawiana. No dobra, teraz przechodzimy do tego, jak dbać o skórę głowy, o cerę, o włosy podczas kuracji izotekiem, ale mam nadzieję, że rozumiecie, że ten wstęp był konieczny, aby wytłumaczyć Wam właśnie, w jaki sposób w ogóle działa izotek, jakie skutki uboczne może właśnie ze sobą nieść, aby zrozumieć, dlaczego konkretna pielęgnacja jest podczas kuracji wskazana. Po rozpoczęciu kuracji izotretynoiną należy zdecydowanie zmienić dotychczasową rutynę pielęgnacyjną. Skóra staje się bardziej wrażliwa, bardziej sucha, w związku z czym potrzebuje nawilżenia, ukojenia, uspokojenia, a niekoniecznie tych wszystkich składników aktywnych, które miały wcześniej walczyć z trądzikiem. Mogą one okazać się dla niej teraz zbyt mocne i powodować niestety podrażnienia. Przede wszystkim oczyszczanie. Jak zawsze należy pamiętać o codziennym demakijażu, nawet jeśli nie stosujecie kosmetyków kolorowych, to Wasz filtr SPF 50, który jest niezbędny, ale absolutnie niezbędny przy okazji kuracji izotretynoiną, no z nim po prostu może nie poradzić sobie takie jednoetapowe oczyszczanie skóry. Jeśli interesuje Was temat oczyszczania dwuetapowego, to zachęcam Was do przeczytania wpisu na ten temat na naszym blogu Hejo, do którego link będzie oczywiście w opisie. Przede wszystkim jesteśmy tutaj delikatni. Sięgamy po masła, olejki, emulsje, delikatne pianki, które nie podrażnią cery, która jest w tym momencie naprawdę sucha i potrzebuje bardzo delikatnej, łagodnej pielęgnacji. W temacie tonizacji, jeśli korzystamy z łagodnych kosmetyków myjących, to nie powinny one raczej naruszać naszej bariery hydrolipidowej czy naturalnego pH skóry. Jednak odpowiednio dobrany tonik może przynieść ukojenie napiętej i wysuszonej skórze. Najlepiej sprawdzą się tutaj odżywcze kosmetyki w postaci emulsji, nie takie typowo wodne toniki, tylko raczej te bogatsze w konsystencji i ja od siebie polecam bardzo mocno tonik od SkinTra, który jest niesamowicie odżywczy. Przy cerach tłustych nawet sprawdza się jako taki lekki krem, przy okazji brania izoteku raczej nie sprawdzi się do tego, ale właśnie jako tonik, jako taka baza pod serum, pod krem będzie naprawdę idealny. Jeśli chodzi o serum i o krem do twarzy, to podczas kuracji izotekiem warto sięgnąć po kosmetyki odbudowujące i postawić na warstwę okluzyjną, która stworzy taką barierę ochronną dla cery. W nawilżeniu i odbudowie skóry pomogą na przykład sera z ceramidami, serum od BasicLab, czy na przykład serum odbudowujące od Annani, a jeśli chodzi o zamknięcie pielęgnacji i o stworzenie takiej okluzji, tutaj sprawdzą się takie podstawowe kremy, na przykład od BasicLab czy od marki Solverx. Jeśli peeling to tylko enzymatyczny, unikamy tutaj korzystania z peelingów mechanicznych z drobinkami, czy na przykład z zabawy z kwasami. Z suchymi skórkami powinien na przykład poradzić sobie peeling enzymatyczny od Asoa. Tak jak wcześniej wspominałam, SPF 50 będzie obowiązkowym elementem Waszej pielęgnacji, czy też jest, jeśli jesteście w trakcie kuracji izotekiem, ponieważ izotek uwrażliwia skórę na promieniowanie słoneczne, w związku z czym unikamy opalania się, rezygnujemy w ogóle z opalania się, unikamy wystawienia się na słońce, no i właśnie dołączamy do pielęgnacji SPF 50 i reaplikujemy go w ciągu dnia, szczególnie kiedy mamy styczność z potężnym słońcem latem, czy na przykład na wakacjach. W opisie znajdziecie polecane SPF-y dla dwóch rodzajów preferencji SPF-owych, czyli lżejsze kosmetyki i te nieco cięższe. I jeśli już jesteśmy właśnie w temacie lata, wakacji, to oczywiście pamiętamy o ochronie głowy przed słońcem, czapką czy na przykład turbanem Hejo. Kolejny punkt z naszej listy twarzowej to oczywiście usta. Usta, o których wspomniałam, z których suchością niestety borykam się do dziś. Izotek niestety bardzo mocno wysusza usta, stają się one spierzchnięte i jest to szczególnie odczuwalne w okresie jesienno-zimowym, kiedy i tak nasze usta dość mocno dostają w kość. I powiem Wam, że przetestowałam naprawdę masę, masę, masę balsamów, pomadek nawilżających usta i dwie pomadki skradły moje serce i faktycznie dają efekt, jeśli chodzi o to nawilżenie, natłuszczenie ust i pozostawienie takiej delikatnej warstwy ochronnej. Jest to pomadka Sylveco z betuliną i pomadka BasicLab, ta niebieska. Nie mają sobie równych. I zamykamy już temat pielęgnacji cery ręcznikiem do twarzy. Ja polecam oczywiście ręcznik bambusowy marki Hejo, który jest po prostu delikatny, jest miękki, przyjemny i nie będzie podrażniał uwrażliwionej zdecydowanie cery. Przechodzimy teraz do tematu skóry głowy oraz włosów, ponieważ tak jak wcześniej wspomniałam, wśród skutków ubocznych znajdują się również te, które dotykają właśnie niestety tej sfery. Przesuszenie, napięcie skóry głowy oraz nierzadko wypadanie włosów, z którym niestety ja sama się borykałam i miałam na głowie łyse placki. I uwierzcie mi, jest to coś naprawdę strasznego w momencie, kiedy macie te kilkanaście lat i no jeszcze nie macie zbudowanej tej, wiecie, tej pewności siebie, nie opartej na wyglądzie i po prostu widzicie te kłęby włosów w rękach, na podłodze i właśnie pojawiające się braki na skalpie. Okropna rzecz. Ogromnie żałuję, że w momencie brania izoteku niestety nie znałam zasad świadomej pielęgnacji, bo myślę, że te skutki uboczne byłyby zdecydowanie mniej uciążliwe. Przed kuracją moja skóra głowy przetłuszczała się mniej więcej co około 2 dni. W momencie kuracji mogłam myć włosy co około 7, 8, 9 dni. Mój skalp praktycznie się nie przetłuszczał, moje włosy właśnie były suche oczywiście, a moja skóra głowy po prostu zero sebum, zero sebum naprawdę. Jednak nie powtarzajcie mojego błędu i nie pozwalajcie sobie na tak rzadkie mycie głowy. Poza łojem na skórze głowy gromadzą się również bakterie, kurz, inne zanieczyszczenia i trzymanie ich przez tak długi czas na głowie może doprowadzić do problemów skórnych, w związku z czym radzę myć głowę co około 2-3 dni. W temacie pielęgnacji skóry głowy zachęcam Was do przeczytania e-booka autorstwa Justyny Grzelak, który jest dostępny w naszym sklepie Hejo, jak dbać o skórę głowy. Jest tam opowiedziane o różnych typach skór głowy i o tym, jak się charakteryzują oczywiście, w jaki sposób je pielęgnować. Są tam plany pielęgnacji konkretne oraz lista kosmetyków polecanych przy danym typie skóry głowy. Więc zachęcam Was serdecznie. Justyna jest trycholożką, dołączyła też do e-booka zdjęcia ze swojego gabinetu i uważam, że jest to naprawdę ciekawa lektura i przydatna. Podczas kuracji izotekiem sięgamy po delikatniejsze szampony i te z zawartością substancji nawilżających w składzie. Zwróćcie uwagę, czy mycie jest dokładne oraz czy odpowiednio spłukujecie szampon, ponieważ resztki niedopłukanego produktu mogą niestety skórę dodatkowo jeszcze podrażniać. W opisie tego filmu znajdziecie listę kosmetyków, które polecam, zarówno szampony, peelingi itd.
Wszystko oczywiście będzie na dole, więc zachęcam do sprawdzenia. I właśnie jeśli już mowa o peelingu, to oczywiście peeling trychologiczny warto raz na kilka myć zrobić, aby oczyścić skórę głowy z martwego naskórka, który na niej zalega i przy okazji oczyścić skórę głowy, pozwolić jej przyjąć składniki aktywne, na przykład z wcierek. Jeśli chodzi o wcierki, rezygnujemy tutaj z tych intensywnych, mocnych, opartych na alkoholu i raczej stawiamy na te nawilżające i odżywcze, które ukoją i nawilżą przesuszony skalp. W tym przypadku dobrze sprawdzą się na przykład serum do skóry głowy od Anwen Darling Clementine czy wcierka od Satwy Henna i Amla. Pamiętajcie też, że wcierka to dość myląca tak naprawdę nazwa, ponieważ aplikacja nie powinna polegać na takim intensywnym wcieraniu, tylko raczej na delikatnym masażu skóry głowy. Jeśli chodzi o długość, to włosy niestety również mogą być przesuszone, dlatego warto zwrócić uwagę na dostarczenie im nawilżenia oraz emolientów, które będą taką warstwą ochronną, zamkną nawilżenie we włosie, wygładzą je, uelastycznią i będą też zapobiegać zniszczeniom mechanicznym. Po pierwsze maska czy odżywka, która musi być oczywiście aplikowana na długość włosów po każdym myciu, po każdym użyciu szamponu. Jest to nieodłączny element pielęgnacji i proszę go naprawdę nie pomijać. Nawet jeśli macie tylko minutę, to i tak to zadziała, po prostu wystarczy zaaplikować odżywkę, wczesać ją na szybko we włosy i tak zrobicie już więcej, lepiej dla włosów, niż w momencie, kiedy tej odżywki by na włosach nie było. Do tego na pewno polecam olejowanie włosów przed myciem. Jeśli chcemy postawić nawilżenie, to olejowanie na podkładzie nawilżającym. Jeśli chcemy wygładzić, nabłyszczyć, uelastycznić włosy, to raczej olejowanie na sucho przed myciem samym olejem. Więcej o olejowaniu znajdziecie we wpisie, który podlinkuję oczywiście w opisie. Ale rymuję. Ręcznik frotę oczywiście odrzucamy w kąt, ponieważ ma on budowę pętelkową, która haczy o łuski włosa, powodując ich matowienie, puszenie się. Polecam Wam sięgnąć po ręczniki Hejo z wiskozy bambusowej, której ogromną zaletą są jej ponadprzeciętne właściwości higroskopijne, pochłania wodę lepiej niż bawełna, a przy okazji jest jeszcze miła, przyjemna w dotyku, gładka, więc nie haczy o łuski włosa i nie matowi ich. Dodatkowo zwróćcie uwagę na sposób, w jaki odsączacie włosy z wody. Nie wyrzynamy ich, nie szorujemy ręcznikiem o włosy o długość, a jedynie przyciskamy ręcznik do włosów i delikatnie odsączamy ten nadmiar wody. No i oczywiście serum silikonowe. Włosy, które są przesuszone, mają większą zdolność, większą szansę na niszczenie się, a więc warto przed tym je chronić i aplikować serum silikonowe, które będzie właśnie tworzyło taką warstwę ochronną, zabezpieczającą włosy przed uszkodzeniami mechanicznymi. Dodatkowo jeszcze te suche włosy właśnie będzie nabłyszczał i dociąży je i uchroni je przed płoszeniem się. I to już wszystko w tym temacie ode mnie. Mam nadzieję, że jeśli teraz jesteście w trakcie kuracji izotekiem, to wszystko przebiegnie po Waszej myśli. Jeśli jesteście po, dajcie koniecznie znać, jak to u Was było z tymi skutkami ubocznymi. Czy byliście wtedy w trakcie świadomej pielęgnacji już, czy jednak nic nie wiedzieliście o dbaniu o skórę, cerę czy o włosy. Ja niestety właśnie nic nie wiedziałam o tej pielęgnacji, nie za wiele jej stosowałam, raczej tylko sięgałam po kosmetyki polecane właśnie tylko przez moją panią Loki, oczywiście tego się trzymajcie przede wszystkim. Lekarz tutaj, zalecenia lekarza są najważniejsze. To są takie dodatkowe rady, które możecie po prostu wprowadzić do pielęgnacji takiej bardziej domowej. Gdybym mogła cofnąć czas, to raczej nic bym nie zmieniła, jeśli chodzi o podjęcie decyzji o wzięciu izoteku. Jestem z tej decyzji bardzo zadowolona, ponieważ trądzik miałam naprawdę przeogromny. Nie mam nawet zdjęć z tego okresu, ponieważ był dla mnie aż tak ogromny kompleks. Moja cera była bordowa od tych krostek. I faktycznie u mnie ten trądzik nie wrócił. Też dzięki temu myślę, że właśnie po izoteku wprowadziłam już tę pielęgnację odpowiednią. Teraz oczywiście pojawiają się u mnie jakieś takie pojedyncze stany zapalne, pojedyncze wypryski, raczej głównie związane z hormonami czy z dietą, ale tak czy siak jestem bardzo zadowolona z efektów po izoteku, mimo właśnie tych skutków ubocznych, tych wcześniej występujących bóli stawów, suchych włosów, przesuszenia skalpu, tego wypadania niestety, no i mimo tej suchości ust, która jest ze mną do dzisiaj. Podzielcie się koniecznie swoimi doświadczeniami w komentarzach i zostawcie jakąś emotkę, na przykład w kolorze zielonym. Zapraszam Was na mojego Instagrama Zakręcovnia, gdzie jestem praktycznie codziennie i dzielę się nie tylko treściami włosowymi, ale też lifestyle'owymi. Zachęcam Was do subskrypcji, kliknięcia łapki w górę i dzwoneczka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pięknego dnia i na razie. Pa, pa!